Siema, siema, dzisiaj znajdujemy się ponownie na łowisku u Makary. Mamy 1 maja. Dzisiaj trochę inna formuła, bo dzisiaj spławik, tyczuszka, tyczka karpiowa, Matrix Torque Carp, 10,5 metra. Taki dzisiaj mamy taki batelek z tatą. Tata również na tyczce dzisiaj. Zobaczymy, jak tu dzisiaj będzie z rybą. Łowimy gdzieś 10 metr.
Kolejna spinka. Od razu
No, albo, no tak jak widzicie. U taty jakieś skazania są, jakieś tam brania ma. Czwarta spinka już dzisiaj. Piąta spinka. Ja na razie jedno branie, nie zacięte. Ale no zobaczymy, może ta ryba jakoś się ruszy. Mamy dopiero godzinę 8:14. Także mam nadzieję, że coś się uda na tyczkę połowić i nagrać. Dzisiaj pewnie również <laughs> przejdę na metodę, bo przyszła do mnie pewna rzecz w końcu, którą zobaczycie w późniejszym materiale. Widziałem, że Wam się podobał odcinek z łowiska u Makary ostatni. Także kontynuacja, że tak powiem, serii majówkowej znowu na łowisku u Makary. Także zostawcie komentarz co do dzisiejszego odcinka, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co zmienić, jakie formuły, czy więcej tyczki, czy może metod Federa. Także zostawiam wybór dla Was, a ja się do niego dostosuję, żebyście mogli Wy fajnie pobawić się oglądając film i ja również. Także widzimy się już wkrótce. No i tak jak mówiłem, pewnie trochę połowimy na tyczce i przejdziemy na metodę. I sytuacja wygląda tak, że miałem Wam pokazać moją nowość. Jest to kołowroteczek Daiwa TD 412 4012 QD. Dobra. Myślę, że dzisiaj dystans to będzie około 30 metra. Aha, no właśnie, 30 metr. Tylko by się przydało jeszcze kijki rozłożyć, dystans odmierzyć. Dobra, lecę kijki na szybko rozłożyć i lecimy. Wieje dzisiaj. Niby ładna pogoda, ale wieje. Mamy tutaj mieszankę w sumie trzech peletów, jakiś z Osmo, z Eski, Perfect Swim i Dynamite. Czy coś w ten deseń. Podajnik 30 z Prestona. O, odważny.
Także 30 metr. Wiaterek wieje. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że się coś z tego 30 metra uda złowić. Pogoda dzisiaj ładna, słoneczko świeci, trochę wiaterek wieje, ale no naprawdę nie ma tragedii. Mogło być gorzej zawsze. Zawsze mogło być lepiej, no ale cóż, nic nie poradzimy. Zbiorniczek naprawdę, jeśli chodzi o łowisko, naprawdę zbiorniczek bardzo fajny.
Ja wiążę zestaw na to.
Na drugim brzegu mamy kładeczki, z których można normalnie łowić, nie ma problemu. Jesteśmy na drugim brzegu dzisiaj. W sumie w tym samym miejscu co ostatnio. No zobaczymy, co się uda połowić. Muszę sobie jeszcze wyregulować trochę hamulec, bo to żeby lipy nie było. Tak?
Masz tego Mavera, tego ten?
SLR-a? 0,20. No mam. Także widzowie, mamy w sumie chwilę. Mamy w sumie chwilę, także pokażę wam, jeśli chodzi o stanowisko. Kosz Matrixa Superbox S36. Reszta nic nie zmieniła się z poprzedniego stanowiska, jeśli chodzi o fotel, który był opisywany bardziej w filmie z Grodziska. Tutaj jeszcze do fotela mam obrotowy fotel, ale no dzisiaj mi się go nie chciało zakładać, bo mówię tak, jak mówiłem chwilę na tyczkę, gdzieś do jakiejś godziny 10:40, 50, coś takiego. Jednego karpia udało się wyciągnąć, niestety no nie udało się nagrać, <laughs> bo akurat odłożyłem GoPro, bo się nic nie działo dosłownie. No i wzięła ryba, nie? Taki karpik z 8 kilo, 9. No i co no, mam nadzieję, że coś zaraz weźmie. Jeszcze sobie stoper odpalimy. Tutaj macie łowisko. Łowisko znajduje się koło Bełchatowa w miejscowości Smugi. Także jak ktoś nie był, to naprawdę zapraszam, bo warto. Właściciel naprawdę mega przyjazny. Przychodzi, pogada z tobą. Zapyta się, jak tam brania, także naprawdę propsik dla łowiska i dla właściciela. Mamy, widzowie, ryba. Akurat chciałem przełączyć kadr i ryba wzięła. Także idzie karpik. Karpiszon jakiś fajny.
Miałem właśnie przerzucić. No, standardowo Daiwa musi poszumić, bo nie byłaby sobą. No. Ładny. Mały, a waleczny. <laughs> Akurat ryba. Mówię, przełączę tutaj sobie tryby w kamerce, a tu branie.
Tam, gdzie siedzi Irek, to nie, ale tam, gdzie kolega siedzi, byłoby 1, 2, tam gdzie ja trzeci, tam gdzie pan ten czwarty, prawie 8 wejdzie do końca. Idealnie by było.
Także taki fajny, sportowy karp. Pysk rozwalony.
Ja teraz młodym to
<laughs> No. Pryśniemy rybkę. Pyszczek i leci do wody.
Tu tą zatokę zrobić pod
Ale poszedł.
to, że tu nie chodzi o zachowanie tak po swojemu, to a metody to ja. Osiągnę, a na tyczkę jak jest zatokę, to może.
Trochę mi się pelet przesuszył, ale zaraz zmoczymy go i teraz ten podajnik sobie trochę bliżej puszczę, żeby zobaczyć też, co się dzieje, to jest gdzieś w okolicy 15-20 metra i zobaczymy. O, jakby ta ryba gdzieś była bliżej, to byłoby mi nawet to na rękę, żeby tyle nie holować tej ryby, jak coś większego weźmie. I rzucamy gdzieś na jakiś 15 metr gdzieś. Rzucone mamy. Ale wieje. Mam nadzieję, że nie będzie tego mocno słychać. Ale postaram się zrobić tak, żeby było G. Dobra, ja idę sobie pelecik domoczę. Zerujemy stoper i czekamy na branie.
Także minęło 8 minut, na razie się nic nie dzieje. Myślę, że tak poczekam około do 10, 12 minut maksymalnie i będę przerzucał. No, dalszy dystans trwam okolicy 15 metra, tak żeby zobaczyć, czy coś tam się będzie działo, czy nie. No i zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że coś tam się ruszy, jest dopiero godzina 11:47. Także jeszcze ryba ruszy, trochę taki przestój jest. Jak zauważyłem właśnie na większości łowisk, że od godziny 10, gdzieś 9:30, 10 do godziny takiej 13, 15 jest przestój po prostu w braniach, nie? Potem te brania wracają systematycznie z powrotem. No i idzie wtedy połowić fajnie. Jak już to słońce trochę niżej zejdzie. No zobaczymy, czy moja teoria się dzisiaj sprawdzi. Czy będzie znowu trzeba przejść na mniejszy podajnik. Bo ostatnio naprawdę zdało to rezultat. Ubijany dosłownie malutką ilością peletu, żeby tylko coś było lekko przykryty wafters i efekty były. Także zobaczymy. Obecnie podajnik 30-gramowy. I zobaczymy, zobaczymy. No. Dobra widzowie, zapomniałem nagrywania włączyć, ale ryba wzięła. Idzie strasznie dziwnie, jakby jakiś jesiotr. Takie pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o kołowrotek, to naprawdę fajnie. Powiem wam, że kurczę, no niebo a ziemia, jeśli chodzi w porównaniu do Daiwy N'ZON LT. Także kurczę, naprawdę pozytywnie. O, karpiszon. I pykens, mykens. Pięty w boczek, ładnie. Na duo mango, ale teraz spróbuj. Mamy rybę kolejną. Znowu chciałem coś sprawdzić na GoPro i znowu ryba. O, i spinka.
Nie wiem, czy haczyk nie poszedł. O, przypon urwało. No niestety. Zakładamy nowy przypon i rzucamy. Dobra, przypon zmieniony. Rzucamy i czekamy. Trochę zwiało podajnik, ale sobie ustawić ten hamulec trochę inaczej. Dobra.
Liczyłem, że do domu pojedziesz. Ma karpika, że 3-4 kilo.
Tak. Także czekamy na branie, no to stoper sobie zerujemy. Puszczamy i czekamy. Siadło coś. Ale coś jakbym leszcza jakiegoś ściągnął. Chyba będzie leszcz, coś czuję. To taka łopata idzie. Nic nie walczy. O, mamy leszcza w końcu. Jaka patelnia. Dawno tak, moja życiówka, jeśli chodzi o leszcza, nie? Także ładny, ładny patelniaczek. Kurczę. Ale ładny lechorek. Kurczę, taka łopata fajna. Dla niektórych to może małe, ale dla mnie naprawdę fajne, fajne. Skusił się na Corn Powera mini. Także widzowie, życióweczka leszcza. Fajnie, fajnie, cieszę się. Wpuszczam do wody i może coś większego będzie. Że większa łopatka. No i odpłynął. Kurczę, fajnie, fajnie. Branie 5 minut, delikatne. No co, no robimy szybko zestaw, nabijamy i posyłamy dalej na 30 metr.
Żadnej wysokiej skarpy nie ma,
4,5 godziny.
Dobra, żyłeczka się niech topi. I kurczę, jestem naprawdę, naprawdę zadowolony. No to co? Czekamy dalej, coś może weźmie, może nie. Także no prawie 10 minut bez brania. Także według mnie nie ma co czekać. Trzeba po prostu zestaw przerzucić i szukać dalej ryby, bo wiem dobrze o tym, że ryba tam jest. Także nie ma co czekać dłużej. Trzeba zwijać, przerzucić i musi być ta ryba. Nabijamy podajnik. Jeszcze jakiś syf jest. O, kuchnia. Nabijamy podajnik, dociskamy jeszcze. I leci na 30 metr.
Tutaj? Ale to musiał być tam bardziej. Ten, gdzie kolega siedzi, tam będzie stanowisko pokrzywdzone. To 10 robi, no. I tak idealnie, idealnie by było, żeby tylko dwóch było za drzewem.
Dobra, zestaw wrzucony.
Tutaj gdzie ja, gdzie kolega.
Stoper zerujemy, odpalamy i czekamy na branie.
Nie robi. Tam dalej, to wiadomo, że
Grzamy rybkę po 10,5 minuty.
Ładnie wpięta w dolną wargę. I wypuszczamy rybę do wody. Także no, fajna rybka. Mała, waleczna. Mam nadzieję, że udało się branie uchwycić. I co, zaraz rzucamy i czekamy na rybę. Dobra, mam jeszcze branie. Już jest godzina 17:15, chyba coś większego podeszło. Zobaczymy, czy się nie zepnie. Naprawdę, ale bije. Nie wiem, czy to nie będzie jesiotr. Wydaje mi się, że będzie ładna ryba. Ciekawe, co to jest, bo naprawdę to waży.
Obstawiam na jesiotra, ale chyba karp to będzie. Oby się tylko nie spięła i będzie dobrze. Kurczę, nie wygląda na jakąś dużą, a naprawdę rybka waleczna. Nie, no, ładny, ładny kabanik. Chcesz mi dać podbieraka może? Chcesz mi podbierak dać? Lusia na jednej nodze. Ale to idź mi po podbierak na jednej nodze.
Tylko nie wygnij, nie?
Ale ładny. Ale ładna ryba. Luzujemy sobie trochę. Czym się zaplątał kij. Ojej. O.
O, mamy. Trochę motanidy było, ale się udało. Ładna rybka. Ładny karp. Oddaj kolego podajnik. Ładna rybka, ładna. Naprawdę fajna, grubiutka. Także, jako że mojej dziewczyny nie mogło być dzisiaj z nami na rybach, także rybka z dedykacją dla niej. Pozdrawiam cię serdecznie. I rybka leci do wody. Ale grubas. O! Płyń, kolego, płyń. O, niechętnie. Chyba chce zostać z nami na dłużej. Także rybka popłynęła. Chwila walki. I wyszła na brzeg. No cóż. Fajnie, fajnie. Druga taka większa rybka dzisiaj. Łowisko kryje naprawdę ładne ryby. Są podobno bonusy w postaci 19 kilo. Także warto przyjechać i zobaczyć sobie samemu łowisko. Ja polecam. Jak ktoś ma ochotę, czas, łowisko u Makary, miejscowość Smugi. No to co, odplątujemy zestaw i rzucam. Także na dzisiaj już czas wędkowania się skończył. Jest po godzinie 18, łowisko do 19, także powoli się zbieram. Dzień uważam, że naprawdę fajny był, połowiony w miarę. Także wypad zaliczam do udanych. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, no i zaznaczcie dzwoneczek. Do następnego. Siemano.